Cześć!
Dzień dobry.
Z tej strony Agnieszka i Natalia z kanału cebulKiKi.
Nasze plany odnośnie tego filmiku były nieco inne, <laughs> dlatego że miał zostać dodany przed świętami, ale nie wszystko idzie zgodnie z planem, zwłaszcza w okresie świątecznym i kiedy zaczyna się kanał. Dlatego postanowiłyśmy opublikować go teraz, zwłaszcza że i tak tytuł miał być troszeczkę clickbaitowy, szczerze mówiąc, bo nie chodziło nam o prezenty, które można spakować w pudełko i położyć pod choinką, tylko raczej o prezenty o nieco innym charakterze, które wydaje mi się, że można spokojnie robić przez cały rok.
Zwłaszcza być może teraz warto o nich powiedzieć, bo wiele osób ma różne plany i postanowienia noworoczne. Tak stricte o postanowieniach pewnie będzie jeszcze w najbliższych filmikach. Ale to też jest coś, co być może warto dodać do swojej listy do zrobienia na najbliższy rok, jeżeli nigdy tego nie robiliśmy.
Więc zapraszamy na film. Zmiana. Pierwszym takim punktem jest krew. Punkty krwiodawstwa naprawdę alarmują, że tej krwi jest bardzo mało. To jest zupełnie zrozumiałe, że wiele osób boi się i ma jakieś obawy przed tym, żeby iść do przychodni, do punktu krwiodawstwa przy szpitalach. Natomiast po pierwsze pracownicy znają się na rzeczy, starają się zapewnić nam stuprocentowe bezpieczeństwo. Może nie stuprocentowe, bo nigdy takiego nie mamy. Natomiast starają się naprawdę zrobić to bardzo bezpiecznie i możemy po prostu uratować komuś życie.
My też doskonale rozumiemy, że to, czego można się obawiać i my same o tym długo myślałyśmy, to jest to, że po takim oddawaniu krwi jest się nieco osłabionym i że wtedy być może będzie łatwiej nam coś złapać. Dlatego oczywiście nie polecamy tego osobom, które i tak mają jakieś problemy ze zdrowiem, które i tak czują się troszeczkę bardziej narażone ze względu na sytuację, w której jesteśmy. Natomiast dla tych wszystkich, którzy są młodzi, zdrowi, nieobciążeni, to naprawdę jest rzecz, która ratuje życie. To naprawdę jest coś, co jest niezbędne i to niezbędne już, a nie miesiąc czy dwa i niestety te potrzeby zupełnie nie chcą czekać.
I tak naprawdę nie wiemy, co nas spotka. Każdego dnia, mimo wszystko, mimo ograniczeń, ludzie się przemieszczają, zdarzają się wypadki samochodowe i w każdej chwili możemy naprawdę tego potrzebować. I to nie będzie jakaś osoba gdzieś we wszechświecie, tylko tu, teraz, zaraz może potrzebować tego osoba z naszych znajomych. Dlatego pamiętajmy o tym i spróbujmy zrobić ten mały krok. A przy okazji dostaniemy czekoladę.
8. Chyba, jeżeli dobrze pamiętam. Druga rzecz, która jest w pewnym sensie troszeczkę spokrewniona z pierwszą, to jest szpik i wszystkie jego pochodne. To jest pewnie coś, co budzi troszeczkę więcej wątpliwości. Bardzo wiele osób nie wie, jak to dokładnie wygląda, obawia się albo ma jakąś taką Ułamkową wiedzę, która też raczej napawa niepewnościami. Natomiast jesteśmy już w takim momencie, że naprawdę bardzo wiele aspektów medycyny poszło do przodu i przeważnie te zabiegi, podczas których oddaje się, jeżeli się już oddaje faktycznie szpik lub jego pochodne, są zupełnie niegroźne i bardzo często kompletnie nieinwazyjne. Pierwszym krokiem do tego jest zarejestrowanie się w bazie DKMS. To była jedna z pierwszych rzeczy, które zrobiłam swoją drogą po osiągnięciu pełnoletności i bardzo, bardzo się z tego cieszę. Póki co nie okazałam się jeszcze potrzebna, więc pierwszym krokiem jest po prostu zarejestrowanie się w bazie. Ja się rejestrowałam akurat jeszcze stacjonarnie w punkcie, natomiast teraz można to zrobić kompletnie bez wychodzenia z domu. Już wtedy można było, ale teraz to jest preferowana metoda ze względu na to, jak mamy sytuację. Do tego zarejestrowania się musimy oddać próbkę, która po prostu jest wymazem z ust, czyli po tym jak się zarejestrujemy, dostajemy przesyłkę, w której mamy jakby całą instrukcję,
Nawet kopertę.
nawet kopertę zwrotną razem z trzema patyczkami, którymi po prostu robimy sobie wymaz z buzi, pakujemy je, odsyłamy z powrotem i razem z odpowiednimi dokumentami ze zgodą i zostajemy zarejestrowani. No i wtedy po prostu pozostaje nam czekać. To jakby...
Już tak naprawdę ten jeden mały ruch i jesteśmy potencjalnym dawcą.
Tak, więc wystarczy to i wcale nie musi być tak, że w ciągu najbliższych lat dostaniecie ten telefon, ale może tak być i jeżeli tak będzie, to znaczy, że naprawdę mieliście szansę komuś uratować życie zupełnie bez przesady.
Kolejny punkt może nie będzie dotyczył tak poważnej sfery jak te dwa poprzednie, dlatego że tym raczej nie uratujemy nikomu życia. Natomiast możemy na pewno poprawić humor tak na co dzień jakiejś osobie jedną rzeczą. Mowa tutaj o włosach. Prawdopodobnie pewnie większość kobiet zgodzi się ze mną w tym momencie, że włosy są czymś, co poprawia naszą samoocenę, poprawia często nasz humor, czujemy się pewniej. Natomiast istnieją choroby, które zabierają to. Czy to choroby, czy po prostu w wyniku leczenia możemy je utracić. I tutaj mowa zarówno o kobietach dorosłych, jak i o małych dziewczynkach. Ja właśnie w ten sposób się o tym dowiedziałam, kiedy usłyszałam historię właśnie takiej małej dziewczynki, która od 6 lat po chemioterapii nadal nie ma swoich włosów. I myślałam o sobie właśnie z tego czasu dzieciństwa. To z całą pewnością nie jest łatwo.
No jeżeli to już jest taki pierwszy fizyczny objaw, który sprawia, że czujesz się inny i który też jest takim trochę, no, chyba to nie będzie przesadą, jeżeli powiemy stygmatem, dlatego że Bardzo wiele osób wcale nie ma ochoty obnosić się ze swoją chorobą. Chciałoby żyć jak najbardziej naturalnie, jak najbardziej normalnie. I to, żeby to jakby nie była pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy i od razu budzi pewne skojarzenia, bardzo często dla wielu jest ogromną pomocą w tym, żeby sobie na co dzień radzić z tym jakie to jest obciążenie. I to jest oczywiście drobna rzecz, ale jeżeli na co dzień zmagamy się z czymś tak ogromnym, jak tak poważna choroba, to ta jedna maleńka rzecz, która odbierze chociaż ten drobny element martwienia się o coś tam, wydaje mi się, że może zmienić dużo.
A w naszym życiu tak naprawdę zbyt wiele nie zmieni. Ja byłam osobą, która miała wręcz niezdrowy stosunek do własnych włosów.
Prawda?
Miałam zawsze bardzo długie włosy i uważałam to za taki wręcz swój punkt honoru. I pamiętam, jak pierwszy raz oddawałam włosy, to było na pierwszym roku studiów. I po obcięciu to, co pierwsze rzuciło się w oczy, to to, że tak naprawdę nic się nie zmieniło. Nawet wiele osób tego nie zauważyło.
Prawda.
Możemy to też potraktować jako coś, co będzie zmianą naszego wizerunku. W gruncie rzeczy chwilową, dlatego że no oczywiście każdemu włosy rosną w innym tempie, natomiast odrastają.
My obie miałyśmy od dziecka bardzo długie włosy i w ogóle uznawałyśmy, że to jest taki element naszego wizerunku, który jest absolutnie kluczowy.
Tak, do tego stopnia, że ja czasami miałam takie głupie bardzo przekonanie, że jak obetnę włosy, to nie będzie już we mnie nic wyjątkowego i specjalnego, więc
Dla mnie było osobiście zaskoczeniem to, jak mało mnie to obeszło. Ja obcięłam włosy już drugi raz, Natalka trzeci.
trzeci, 3 razy. Stąd nasze fryzurki aktualne.
Nigdy w życiu nie miałam tak krótkich włosów, to też jest dla mnie jakaś zabawna nowość, ale zawsze chciałam spróbować. A do tego miałam dodatkową motywację, bo mogę je komuś podarować. I jak pierwszy raz obcięłam włosy, cała w stresie i oczywiście, no bo to jest coś, jeżeli się pierwszy raz obcina tak krótko, to jest coś stresującego. Jak je pierwszy raz obcięłam, to naprawdę poczułam ulgę. Nie tylko dlatego, że były bardzo ciężkie <laughs> fizycznie, ale też dlatego, że okazało się, że to nie jest dla mnie tak ważne, że no, trochę nie jestem aż taka próżna. To co, punkt czwarty. Punkt czwarty, czyli rzeczy, których my już nie potrzebujemy. I to jest bardzo, bardzo wiele. Ja sobie długo nie zdawałam sprawy z tego, jak wiele, dopóki nie zaczęłam śledzić bardzo konkretnej grupy na Facebooku, która teraz stała się już bardziej znana, ale kiedy ja do niej dołączyłam kilka lat temu, to jeszcze była kompletnie niszowa. Nazywa się, myślę, że tutaj mogę zrobić reklamę spokojnie, akurat tej inicjatywie, nazywa się Uwaga, śmieciarka jedzie. To jest grupa, która teraz ma już bardzo wiele swoich jakby oddziałów w różnych miastach. Na początku to była inicjatywa, która głównie służyła do tego, żeby wrzucać zdjęcia i informacje o różnych rzeczach, które ktoś wystawił na śmietnik, a które mogą się jeszcze komuś przydać.
Czyli na przykład jakieś meble, sprzęty domowe, ale też dekoracje. I bardzo szybko członkowie tej grupy jakby nauczyli się sami i ze mną było dokładnie tak samo, że bardzo wiele sprzętów, które nam się zepsuły i my już nie potrafimy ich naprawić albo po prostu nie chcemy ich naprawiać, bo chcemy sobie kupić już nowy, bo marzyliśmy o tym nowym robocie i tylko czekaliśmy, aż stary się zepsuje.
Albo może w ogóle się nie zepsuł, <laughs> tylko chcemy nowy.
Albo może w ogóle się nie zepsuł, ale chcemy wymienić nowy. Wiele osób wymienia elektronikę taką jak na przykład telefony, po prostu kiedy wychodzi nowy model. No jakby to nie jest może, to może nie jest model konsumpcji, który my byśmy promowały, ale też nie będziemy go krytykować. Jeżeli dla kogoś to jest narzędzie pracy, to rozumiemy, że dla niego jest ważne, żeby to był naprawdę świetnej jakości sprzęt. I wtedy zanim taką rzecz wyrzucimy, to możemy znaleźć 10 sposobów na to, jak jej nie zmarnować. I jednym jest taka strona, możecie sprawdzić na Facebooku, czy w waszym mieście też funkcjonuje. Ale jeżeli nie, to są przecież te wszystkie bardziej tradycyjne miejsca, takie jak domy samotnej matki, różne sklepy charytatywne, do których możemy coś oddać. Bardzo często, jeżeli to jest na przykład odzież, są organizowane zbiórki odzieży na waszych osiedlach i tak dalej. Jeżeli to jest elektronika albo tego typu sprzęty, to też możecie się zorientować, czy nie ma u Was w mieście jakichś punktów, do których takie rzeczy można jeszcze oddać do kogoś, kto będzie umiał je naprawić.
Tylko tutaj, zwłaszcza a propos tych ubrań, chciałybyśmy też uczulić, żeby to oddawanie nie stało się troszeczkę taką wymówką albo sposobem na uciszenie własnego sumienia, że no, chcę kupić sobie nową sukienkę, w sumie nie jest mi potrzebna, ale oddam sobie coś i wtedy kupię kolejną. Albo żeby to też się nie stało czymś, że no mamy coś, niby jest zniszczone, ale szkoda wyrzucić, więc oddamy to komuś. No nie do końca. Jeżeli coś jest zniszczone, to faktycznie spróbujmy to po prostu wyrzucić tak, żeby najmniej szkodzić środowisku, czyli segregujmy i tak dalej. Natomiast nie oddawajmy zniszczonych rzeczy właśnie do domu samotnej matki. No, nie oddawajmy czegoś, czego sami byśmy nie chcieli nosić.
I co może być tylko problemem. Jeszcze, jeżeli coś jest na przykład zniszczone, a mówimy o ubraniach, jest, no to zależy, czy lubicie się bawić w takie rzeczy, ale jest cała masa sposobów na to, żeby coś przerobić. Możemy przerobić na przykład jakieś stare ręczniki na dywanik, czy tnąc go na paski. Jest bardzo dużo takich...
Ściereczkę później można z tego zrobić.
Tak, albo używać jako ścierkę nawet do podłogi, czy coś takiego. Także możemy pomyśleć o tym, jak to zużyć, bo tak, to co Natalka powiedziała, jest bardzo ważne. Nie, jakby nie pozbywajmy się problemu, oddając coś w miejsce, z którego i tak coś tego nie kupi albo nie będzie używał i jakby będzie tylko zawalało, a zupełnie nie będzie nikomu służyć.
Bo wtedy po prostu tak naprawdę przenosimy ciężar tego, żeby się pozbyć, żeby to wyrzucić i na inną osobę i to tak naprawdę nie zmienia kompletnie niczego. A propos tego punktu warto byłoby wspomnieć o jeszcze jednej rzeczy.
I będzie to jedzenie. Wszyscy mamy <laughs> tendencję do tego, żeby na święta robić więcej niż jesteśmy w stanie przejeść.
Nie, nie mów tak, Natalka, przecież ty zjadasz wszystko, co jest u nas na stole. To w jej przypadku to nie jest prawda, ale bardzo często się tak zdarza. Jeżeli nie macie w domu Natalki, to może wam się coś zmarnować.
No ale są rzeczy, których nie lubię i wtedy ich nie dojem, chociaż czego ja nie lubię.
Rodzynek z makowca.
I śliwek w kapuście, to daję jej.
Zjadam je ja.
No dobra, ale ogólnie dużo ludzi ma tendencję do robienia zbyt dużej ilości jedzenia. Jeżeli już w trakcie przygotowań <laughs> widzimy, że no tak, chcieliśmy, nie wyszło, bo nagle, nie wiem, do sałatki dodaliśmy za dużo ziemniaków, więc trzeba dodać jeszcze ogórków, żeby to jakoś wyrównać i tak dalej, no i wyszło za dużo.
Poniosło nas.
To spróbujmy poszukać od razu sposobu na to, żeby podzielić się tym jedzeniem, zanim ono się zmarnuje, zepsuje i tak dalej. I tutaj możemy to przekazać oczywiście znajomym, możemy to przekazać, nie wiem, babci i tak dalej.
Albo sąsiadom, którzy na przykład są samotni i może sami dla siebie nie robiliby sobie sałatki.
Tak. Albo po prostu spróbują jakąś nową. Natomiast w wielu miastach działają fantastyczne miejsca typu jadłodzielnie. Spróbujemy kilka podlinkować na dole, do których można właśnie zanieść jedzenie, którego mamy za dużo. I w ten sposób ono trafi do kogoś, kto się z niego ucieszy i z chęcią je zje, zamiast po prostu wylądować w kompostowniku.
To i tak nie jest najgorsze rozwiązanie. Jeżeli mamy kompostownik, to zawsze jest jakiś obieg zamknięty.
Tak.
Ostatnim punktem, piątym, jest coś takiego najbardziej jakby niewymiernego, dlatego że to jest ogólnie nasz czas.
Nasze babcie, nasi dziadkowie, ale też po prostu może seniorzy, którzy mieszkają obok nas, jakiś sąsiad, sąsiadka. Możemy chociażby, nie wiem, zapytać, czy nie potrzebują pomocy, czy nie zrobić im zakupów, albo po prostu z nimi porozmawiać. Może nie najlepszym pomysłem jest walenie się do swojej 70-letniej sąsiadki, jeżeli codziennie jeździmy komunikacją miejską, spotykamy się z całą masą ludzi, no i jesteśmy bardziej narażeni na to, żeby się zarazić. Więc żeby tego uniknąć, możemy chociażby zadzwonić. Możemy porozmawiać z taką osobą przez telefon i po prostu myślę, że dla takiej osoby starszej, która zwłaszcza teraz pewnie mniej wychodzi z domu, to taka 20-minutowa nawet rozmowa przez telefon, zapytanie co u niej i tak dalej, będzie już wspaniałym prezentem i czymś, co na pewno przyniesie uśmiech. No i pamiętajmy też nawet o tych młodszych osobach, ale które na przykład są aktualnie na kwarantannie. Zapytajmy, czy czegoś nie potrzebują, czy nie zrobić im jakichś zakupów.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o nasze pomysły na darmowe prezenty. Jako taki bonus chciałybyśmy wspomnieć o jednej rzeczy.
O takim prezencie, który warto zrobić sobie, ale to będzie też prezent na pewno dla naszych najbliższych. Może nie w tym momencie, bo sytuacja jest troszeczkę trudna w służbie zdrowia, ale kiedy tylko się poprawi, pamiętajcie o tym, żeby robić sobie regularnie podstawowe badania. W zależności od tego, w jakim jesteście wieku, jakiej jesteście płci, no, możecie sobie doskonale wyobrazić, o czym mówię. Kiedy sytuacja się poprawi, pamiętajmy o tym. Pamiętajmy o tym, żeby się badać na bieżąco. Na pewno to odejmie wiele zmartwień naszym najbliższym.
No i w sumie to chyba byłoby na tyle z naszej strony.
Do zobaczenia w następnych filmikach. Cześć!
Pa, pa!